W tym odcinku zajmę się konserwacją tylnego bębenka. A jeżeli ktoś z Was na przykład y, posiada taki luz i to można odczuć po prostu ręką na y, kasecie, no to zapraszam Was na mój y, kanał, gdzie taki film już nagrałem. Jest to tytuł Jak pozbyć się luzu na bębenku i tam pokazałem, co dokładnie trzeba zrobić, żeby tego luzu nie było. No a ja zabieram się do roboty.
A więc teraz tak, po przeczyszczeniu tutaj wszystkich rzeczy wystarczy złożyć. No tak, tak, teraz tutaj widzicie, mam kulki łożyskowe i kulki od bębenka. Wszystko fajnie powyczyszczone. Na zapadki, czyli na te tutaj, na to tutaj, co Wam odbija w bębenku. Zakładajmy troszeczkę, tak minimalnie smaru. No i taka sprężynka, która na, napina nam yy, tutaj zęba, yy, te zapadki. Ładnie odbijają. Teraz te tutaj yy, te kulki łożyskowe smarujemy i dajemy je tutaj. Kulki już ułożone. Teraz zanim założymy, założymy tutaj mm, bo bębenek, nie pamiętam dokładniej, zakładamy pierwsze mm, cztery takie podkładki. No i teraz, teraz nic nie zostaje, tylko założyć tutaj tą część. I teraz łożyska.
No i dobra, skręcone. Mamy, mamy y, naprawiony bębenek, a dokładniej zrobiony serwis. Tyle w tym materiale. Dziękuję, trzymajcie się do następnego materiału.